Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zachodny do tablicy. Tablica jest.
Jestem.
E, porozmawiajmy o Liverpoolu. Liverpool w kryzysie. W kryzysie?
Trochę tak, trochę nie, bo jeśli patrzeć na Ligę Mistrzów, to nie są w kryzysie, awansowali, pokonali Napoli, pokonali Ajax w sposób całkiem zdecydowany. E, Sam Jurgen Klopp po tym ostatnim meczu fazy grupowej powiedział, że wszystko jakby się ułożyło, że te pucle, prawda, te e, magnesiki nagle zaczęły funkcjonować, tak.
Zaklikały. Mhm. No dobrze, no ale jednak mimo wszystko w lidze angielskiej kryzys jest odczuwalny. Widać to po tabeli, widać to po zmaganiach, jakie, jakie Liverpool ma, chociażby z tym traceniem goli jako pierwszy. Wiemy, że Jurgen Klopp mocno kombinował, jak ten kryzys, nie kryzys, ale jak tę nieszczelność defensywy i te swoje kłopoty zniwelować na boisku i chcę, żebyś o tym opowiedział. Pierwszym jego pomysłem było przejście na...
cztery cztery dwa, tak to nazwijmy. Oczywiście tych pomysłów, jak to nazwać, było mnóstwo, bo cztery dwa trzy jeden, cztery dwa cztery to oczywiście jest bardzo płynne.
No właśnie.
To ma tylko nam pomóc wyobrazić sobie, jak ci zawodnicy ustawiają się na boisku bardziej w defensywie niż w ofensywie, bo chodzi o zamykanie przestrzeni.
Mhm. Niż w ofensywie.
Nawet Klopp sam to powiedział ostatnio, że e, wszystkie problemy Liverpoolu w tym sezonie dotyczą tego, jak zespół broni. Nie ma tej intensywności, a więc też nie atakuje i nie presuje tak często, powiedzmy, Liverpool oczywiście na czerwono, w tej strefie, prawda, ataku, e, czyli w strefie obrony przeciwnika.
Tak.
Tak często tutaj nie presują, skupiają swój pressing, tak jakbyśmy mieli odmalować, tak, w strefie środkowej, czyli w tej dokładnie strefie.
W środku. I z czego to wynika?
Wynika to z tego, że po wyczerpującym poprzednim sezonie trudno jest im, również przy tych brakach w podstawowym składzie podstawowych zawodników, wymagać, żeby oni dociskali tak bardzo tutaj. To też typowe dla Kloppa, bo zapytałeś mnie o zmiany taktyki. Typowe dla Kloppa, by mając problemy ewidentnie w środku pola, bardziej niż w defensywie, dołożyć napastnika, czyli jednego z tych zawodników przesunąć do przodu.
Dołożyć napastnika.
I oczywiście możemy powiedzieć, że to jest takie cztery dwa cztery, w zależności od tego, kto tutaj gra. Ale też był taki mecz, po którym Klopp powiedział i się śmiał, że miał ten pomysł w momencie, kiedy do dyspozycji było czterech napastników.
Tak. Dwóch napastników więcej, tak to było, tak.
Później, tak, później ci napastnicy wypadali, często na skrzydle musiał występować Harvey Elliott. Ostatnio z Napoli, gdy Klopp wrócił do tej trójki, na pozycji skrzydłowego grał Curtis Jones, co też nie jest takim standardowym rozwiązaniem, ale to było ewidentne cztery trzy trzy.
Mhm.
I Jurgen Klopp, odnosząc się do tego, jak Liverpool broni, mówi o zajmowanych przestrzeniach w defensywie. I chciałem Ci pokazać różnicę tego, jak się broni i jak można bronić wyjściowym ustawieniu cztery trzy trzy, bo oczywiście można bronić cztery trzy trzy, tak? Przy, za-, przy założeniu, że przeciwnik wysoko angażuje bocznych obrońców, to wówczas za nich są odpowiedzialni pomocnicy.
Pomocnicy.
Napastnicy zamykają oczywiście środek pola, nie pozwalają tutaj wjeżdżać, jeśli ta piłka jest w bocznym sektorze. Ale można również bronić cztery jeden cztery jeden.
Czyli diament taki?
Powiedzmy, że diament, ale jest to takie ustawienie, w którym masz tego zawodnika między liniami, który zabezpiecza ci tę strefę, ewentualnie asekuruje, gdy jakiś obrońca musi zejść.
Fabinho.
Fabinho. To jest po prostu rola Fabinho, jak to mówi Pep Lijnders w tej książce, tak, tutaj sobie ją specjalnie ułożyłem, Pep Lijnders, że Fabinho jest taką latarnią, ale Fabinho w tym sezonie jest po prostu w kiepskiej dyspozycji.
W formie. Mhm.
Tak, no i oczywiście można bronić cztery pięć jeden. Wszystkiemu temu, czy to cztery trzy trzy, cztery jeden cztery jeden, cztery pięć jeden, to w zasadzie jest tylko kwestia rozdzielenia ról zawodnikom, prawda? Tego, czego, tego też, co chcesz osiągnąć w danym spotkaniu. W meczu z Napoli było jasne, że Klopp chce bronić cztery trzy trzy i znów odwoływał się do problemów zespołu w defensywie, do tych zmian, które musiały zajść po meczach z Leeds United i z Nottingham Forest, kiedy rywale no, korzystali z tego, że czterech zawodników było zaangażowanych w ofensywę, ale żeby ten pressing był efektywny, tak, to trzeba jeszcze środka pola zabezpieczającego i tutaj było tylko dwóch zawodników, e, Thiago z Fabinho, Thiago z Hendersonem.
Mhm. Wjeżdżali.
Wiemy, że te kombinacje były różne, ale wrócił tutaj jeszcze trzeci piłkarz, tak.
James Milner. Okej, ale do tej pory największym problemem i cała krytyka skupiała się na tym zawodniku, tak? No, z mojej strony na tym zawodniku, czyli na Trencie, który w momencie, w którym Liverpool grał swoją grę, podchodził wysoko, to często był, no jak przesuniemy ich wszystkich, tak, to często był pewnie w ogóle gdzieś tutaj.
Trent Alexander-Arnold. Tak, no to
I tu, rozumiem, powstawała ta wielka wyrwa, tu schodził jeden z, ze stoperów, drugi pewnie asekurował w tym miejscu, robiła się przestrzeń, robiło, robiło się yy, niebezpiecznie. Rozumiem, że te zmiany, o których mówiłeś, czyli to dołożenie napastnika, paradoksalnie miało właśnie pomóc Aleksandrowi Arnoldowi. Możesz powiedzieć, o co tu chodziło, dlaczego Aleksander Arnold, bo on też troszeczkę zaczął inaczej sam grać, ale dlaczego ta zmiana ustawienia powodowała, że ta gra Liverpoolu w defensywie była lepsza?
przede wszystkim ta struktura gry Liverpoolu w poprzednim sezonie wyglądała tak, że przechodzili bardzo płynnie na trójkę w rozegraniu. Oczywiście tu był albo Robertson, albo schodził jeden z pomocników.
Mhm.
Nie stanowiło dla Liverpoolu problemu to, by było tutaj dwóch tylko zawodników, a Robertson jeszcze mocniej się angażował w atak. Dla Liverpoolu,
Ale nie stanowiło, przepraszam, nie stanowiło problemu, bo?
bo to jest dwóch jakościowych zawodników, prawda?
Okej.
I zawsze był przed nimi Fabinho, który zabezpieczał, a więc masz już trójkę.
Łatał. Mhm.
Bardzo mało zespołów decydowało się grać na Liverpool dwójką napastników. Dlaczego? No bo po prostu masz Van Dijk'a, masz Gomeza, masz Fabinho i tracisz zawodnika w środku pola, a tracąc tego zawodnika w środku pola nie kontrolujesz tego, co Pep Lijnders i Jurgen Klopp nazywają magicznymi trójkątami. Czyli miałeś Trenta Aleksandra-Arnolda, prawego środkowego pomocnika, Salaha, prawda?
Mhm. Hendersona. Mhm.
I ci zawodnicy wymieniali się pozycjami.
Mhm.
Doskonale wiedzieli, co robią. Jeśli wyjściowo zajmował pozycję bardzo szeroko Salah, to wówczas zbiegał do środka Trent Alexander-Arnold, dlatego często odnajdywał się na takiej pozycji napastnika, co też było często wyróżniane.
Mhm.
No i oczywiście tak samo zachowywał się ten pomocnik, który stwarzał. Za każdym razem miały być tu dla zawodnika z piłką dwie opcje do gry.
Mhm.
Oczywiście przy przejściu na cztery cztery dwa i przy zajęciu dwóch napastników tych trójkątów nie było, bo ci zawodnicy, dwóch e, pomocników przy zaangażowaniu Trenta Aleksandra-Arnolda i Robertsona zostawali, żeby tutaj stworzyć ten czworokąt.
Mhm.
Czyli Klopp oczywiście dodał napastnika, ale także po to, by w tych fazach przejściowych, czyli kontrach rywala, mieć dodatkowych dwóch, za, dodatkowego jednego zawodnika, czyli tę czwórkę zabezpieczającą, dającą taką większą stabilizację. Ale to wydaje mi się trochę zaburzyło grę ofensywną Liverpoolu, zwłaszcza w ataku pozycyjnym.
Mhm.
Już nie było tutaj tych trójkątów, już była inna gra, już też często Salah zostawał bardzo z boku, tak, i Trent Alexander-Arnold także nie chcąc, że tak powiem, nadwyrężać swojej opinii broniącego,
Trójkątów. Ale właśnie nie chcąc nadwyrężać, czy dostawał taką, takie polecenie?
no to trzeba by było zapytać w zasadzie jego.
No tak. Mhm. Ale mi się wydaje, że on jakby wręcz dostał polecenie, że, że Robertson właśnie, Robertson bardziej się angażował, czy Tsimikas, był, ta, był taki moment, a, a właśnie Alexander-Arnold, mam wrażenie, w tym momencie przejścia na, na tę dwójkę napastników, zaczął grać bardziej zachowawczo.
Oczywiście, że tak może być, że wy-, wybrał takie rozwiązanie. To też sprawiło, że oczywiście tu mieliśmy czterech zawodników praktycznie w linii. To też sprawiło, że Salah został przesunięty na środkowego napastnika. Inaczej wyglądała e, ta gra, jeśli chodzi o całą czwórkę w ataku, ale czy lepiej?
Tak.
Dla mnie no nie do końca. Oczywiście Liverpool jest zespołem bardzo ofensywnie grającym, więc te różnice czasem trudno dostrzec. Czasem to jest kwestia wyjścia dwa razy Salaha sam na sam z bramkarzem, by podkreślić, tak plan zadziałał. Tak jak w meczu z Manchesterem City.
City. Mhm.
Ale czy ta gra ofensywna była tak dobra, choćby w pierwszej połowie? No już bym do końca tak nie powiedział.
Mhm.
Trzeba było właśnie błędów choćby João Cancelo, a w pierwszej połowie taka jedna z ciekawszych akcji to właśnie kiedy Robertson kończył cały atak strzałem, a Milner, grający wówczas na prawej obronie, był jednym z tych atakujących, dośrodkowujących w pole karne z prawej strony. A więc zaangażowanie dwóch bocznych obrońców nadal było w tej danej akcji.
Kluczowe. Mhm. Okej, ale teraz Klopp, rozumiem, wrócił już do starego, sprawdzonego trzy trzy. Mecz z Napoli to był powrót do cztery trzy trzy, tak?
To był powrót do cztery trzy trzy, ale czy takiego samego, identycznego? Dla mnie e, Jurgen Klopp za każdym razem myśli, oczywiście dodaje ofensywnego zawodnika, to jest typowe dla niego, ale myśli też o tym, co to powoduje w defensywie Liverpoolu. I faktycznie było tak w tych ostatnich meczach przegranych z Nottingham Forest oraz z Leeds United, że im trochę brakowało takiej, takiego pokrywania właściwych przestrzeni. No bo grają w defensywie.
W ataku. W obronie.
Grając w defensywie chcesz zajmować takie przestrzenie, powiedzmy w cztery cztery dwa, by piłka nie przechodziła prze, przez twoją linię pierwszą obrony, drugą i trzecią. cztery cztery dwa jest teoretycznie bardzo dobrze e, blokującym te przestrzenie, bo masz dwie linie czterech zawodników, tak? Jest jasne, że takim powiedzmy e, czworokątem się przemieszczasz tymi dwoma liniami i trzeba naprawdę dobrej kombinacji, żeby wgrać piłkę i to przeciwnicy robili. Potrafili tworzyć sobie przewagę w środku pola, reagując na to, jak dany zawodnik wychodzi i do kogo e, presują, w pressingu, tak, nawet w tej strefie średniej, niskiej, jak zwał, tak zwał, gdzie to się działo, to już mniejsza z tym.
Mhm.
Ale Liverpool miał problem z opanowaniem środka pola, kiedy przeciwnik miał tutaj trzech zawodników, także przez to, jak ustawiali się zawodnicy ofensywni względem e, czy choćby Trenta Alexandra-Arnolda, czy Andrew Robertsona, bo też trzeba wiedzieć, że Liverpool lubił wprowadzić do środka swoich środkowych, e, swoich bocznych obrońców i także nimi zabezpieczać kontry, co nie do końca się działo, kiedy rozgrywasz na cztery cztery dwa, a więc wyjściowo oni byli bardziej, byli ustawieni bardziej przy liniach bocznych, tak?
Pola. To. Szerzej.
A więc ten środek pola troszkę pozostawał odkryty. I przy cztery trzy trzy masz lepsze zabezpieczenie środka pola, bo masz tutaj trzech zawodników, trzech środkowych pomocników. No to jest dosyć logiczne i masz też tę linię w przypadku tego sposobu bronienia Liverpoolu, trzech zawodników blokujących podanie w środek pola.
Mhm.
Siłą rzeczy zmuszasz rywala do czego? Do grania boczne strefy, czyli rywal musi angażować bocznych obrońców, musi grać naokoło. Jest też więcej momentów, w których możesz spresować przeciwnika do linii bocznej, bo na tym też to polega.
Mhm. Zamknąć go tam. Mhm.
Tak, masz trzech zawodników nagle, prawda?
Mhm. Zamykasz przestrzeń.
Przy nadal odpowiedniej asekuracji w strefie środkowej. A więc to zamykanie w bocznej strefie w przypadku Liverpoolu, gdy grali wysokim pressingiem i w średnim, spisuje się, e, zdawało po prostu egzamin.
Egzamin. Mhm. I co? I ty myślisz, że to jest tak to ym, ustawienie, do którego Jurgen Klopp już teraz przywiąże się? Czy ten sezon przez to, czy tam inaczej, ta końcówka sezonu do mundialu będzie rotowaniem między tymi, tą czwórką z dwójką z przodu, czwórką z przodu, zwał jak zwał, a, a, a trwaniem przy tym cztery trzy trzy.
On sprzedaje te pomysły e, najpierw z przejściem na cztery cztery dwa, tak to się tego systemu utrzymajmy, e, jako, i tak samo teraz powrót do cztery trzy trzy jako stabilizowanie defensywy.
Tak, tak. Mhm.
Stabilizowanie zespołu, poczucia pewności siebie. Uznał, i to też do tego się przyznawał, że potrzebował, że piłkarze potrzebowali czegoś nowego. Coś, co sprawi, że oni zaczną myśleć nie o tych problemach, które mają, mieli w cztery trzy trzy, tylko bardziej o tym, co innego mogą zrobić, prawda, w nowym systemie, w, def- w defensywie.
Tylko o wyzwaniach. Mhm.
I po tym, co zrobił z Napoli, powiedział, że to wcale nie jest tak, że to cztery cztery dwa idzie w odstawkę, ale też wcale nie miało być tak, że to cztery cztery dwa stanie się głównym systemem Liverpoolu.
Mhm.
I może ta ewolucja Liverpoolu w tym sezonie, który będzie, przynajmniej wydaje się, dla nich przejściowym ze względu na problemy z kontuzjami, ze względu na to, że wciąż stabilizuje się pozycja Darwina Nuneza, że w środku pola również wchodzą młodsi zawodnicy jak Harvey Elliott, jak Fabio Carvalho.
Tak.
Wiemy, że nadal nie ma, ale on dopiero też wraca po kontuzji, wiemy, że wciąż nie ma Nabiego Keity i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Curtis Jones. No tak. Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że to może być taka elastyczność, której Liverpool potrzebuje, będąc drużyną nieprzewidywalną dla przeciwnika.
Mhm.
Czyli przeciwnik trochę nie będzie wiedział, na co ma się przygotować, także pod tym względem, że masz tu nagle Curtisa Jonesa, co w drugiej połowie sprawiło, że Liverpool mógł przejść sobie na taki system z fałszywą dziewiątką, dziesiątką, różnie możemy to nazwać, ale szeroko ustawionymi atakującymi i nadal tą trójką blokującą drogę pomiędzy linię, linię pomocy i linię obrony Liverpoolu i drogę za, e, za linię obrony przeciwnika.
Ofens... Czyli skoro Jurgen Klopp potrzebuje tej elastyczności i tak jak już ustaliliśmy, rotuje tymi systemami, to on doszedł do wniosku, że Liverpool był zbyt przewidywalny?
A może był nie tyle przewidywalny, ile lepiej rozczytany. Sam powiedział taką jedną rzecz, że dotychczas oczywiście, że też rywale wiedzieli, jak gra Liverpool, jakie są mocne strony Liverpoolu, co trzeba zrobić, żeby zatrzymać, ale kiedy miał zawodników w topowej formie, topowej dyspozycji, większość z nich dostępnych, mógł rotować składem, no to nie miało to takiego znaczenia, bo Liverpool był tak dobry dla przeciwnika.
Mhm. Tak.
Ale myślę, że coś też zadziało się w poprzednim sezonie. Był on wyczerpujący. Liverpool zagrał we wszystkich możliwych meczach, wszystkich możliwych rozgrywek i ten ostatni mecz, finał Ligi Mistrzów, był chyba też trochę takim przykładem tego, że zespół mający dużo cierpliwości, grający na Liverpool, świadomy tego, jak mocny jest e, e, zespół Jurgena Kloppa, ale też świadomy swojej jakości, może im sprawić problem. Nawet a Carlo Ancelotti mówił o tym, że e, oni doskonale wiedzieli, czego spodziewać się po Liverpoolu i czego nie mogą zrobić przeciwko Liverpoolowi, żeby wygrać najważniejszy mecz e, w sezonie. Elastyczność, myślę, że miała też trochę pobudzić zawodników, że to był też taki e,
Mhm.
może bardziej mentalny sygnał do drużyny.
Gong.
Taki gong, taki e, nawet odejście od własnych jakichś wypracowanych schematów, ideałów, rzeczy, o których no, Lijnders naprawdę, będę się odnosił do tej książki, pisze non-stop o tych magicznych trójkątach, o tym, jak to jest ważne, jak to stanowi o tożsamości, intensyw
Mhm. Mhm. Bardzo mnie ciekawi to słowo magiczne w tych trójkątach, no bo inni szkoleniowcy używają jednak trójkąty.
magiczne, bo one się zmieniają w tak różny sposób i to porozumienie się, porozumienie zawodników w każdym z tych trójkątów było absolutnie em, kluczowe.
Mhm.
I
No, ale to nie jest właśnie problem, tak to? No bo wypada Henderson i się rozpada magiczny trójkąt.
nawet nie tyle Henderson, bo tutaj też wchodzili inni zawodnicy, ale ja będąc na meczu e, z Evertonem w derbach Liverpoolu, miałem takie wrażenie, że gdy zaczął grać na tej prawej stronie Harvey Elliott, i to była chyba jedna z najmłodszych wyjściowych jedenastek Liverpoolu w tym sezonie, inaczej wykonywał ruchy.
No ale
Jeszcze nie wykonywał tych ruchów względem Salaha, Trenta Alexandra-Arnolda, tak automatycznie, czy też w te same strefy, w które by wykonywał Henderson, dając coś więcej drużynie, prawda?
no właśnie to miałem na myśli, że wypada Henderson, to był przykład. Henderson wypada, rozpada się trójkąt, Alexander-Arnold, Henderson, yy, Salah. Wypada Robertson, rozpada się trójkąt Thiago, Robertson, Mane tak naprawdę.
Przykładowy Mane, Jota, prawda, bo też może grać na tej stronie.
Tak, tak. Jota też wypadł, Luis Diaz wypadł.
Luis Diaz wypadł, a więc kolejni zawodnicy.
Te kontuzje...
Nie ma... Tak, te kontuzje skupiły się głównie na środku pola i nie ma przypadku chyba w tym, że to właśnie środek pola wyglądał na najbardziej wyczerpany i może to wyjęcie jednego pomocnika i włożenie tu napastnika było kwestią również takiego liczenia. Okej, ci zawodnicy mają najwięcej w nogach, a mają.
Mhm. Dajmy im odpocząć.
Dajmy jednemu z nich odpocząć, będzie nam łatwiej rotować. Jeśli mamy tutaj trzech i musi grać trzech w naszym systemie, to wyjmijmy jednego, będziemy mogli więcej trochę rotować.
Mhm. Mhm. To się zmęczą. Mhm.
Może, to nie jest oczywiście powiedziane, ale wydaje się, że to może być takim logicznym, prawda, gdzieś tam ciągiem myślenia sztabu Jurgena Kloppa, bo przecież oni tak działają.
Mhm. Jasne. Mhm.
Chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz z poprzedniego sezonu Ligi Mistrzów. Jurgen Klopp dokonywa, dokonał aż sześćdziesięciu zmian w swoim składzie w meczach.
Mhm.
dwadzieścia siedem z nich dotyczyły trzech pozycji w środku pola.
Mhm.
Czyli on już widział, prawie połowa, tak.
Połowa.
On już widział, że tutaj jest dużo zmęczenia, że tutaj jest dużo. Pamiętamy przed finałem Ligi Mistrzów wątpliwości już na samej rozgrzewce, czy Thiago e, zagra, no bo był wyczerpany i tak Thiago naprawdę grał mnóstwo w poprzednim sezonie.
Ta, czy Thiago.
Ta e, engine room, siłownia, prawda, e, czy maszynownia Liverpoolu jest zmęczona, jest przepracowana, jest obciążona, ma swoje lata.
Mhm. Mhm. I jest stara. Lata.
Są opcje W idealnej sytuacji, kiedy wszyscy są zdrowi, żeby to cztery trzy trzy wyglądało trochę inaczej, z zawodnikami, którzy wchodzą, potrzebują trochę czasu, żeby przywyknąć do intensywności stylu gry, ale to jest znów rewolucja, która się odbywa w arcytrudnych warunkach, w warunkach zmieniających się choćby ze względu na inny system, powrót znów do cztery trzy trzy, ze względu na ich kontuzję, ze względu na to, jak wygląda jesienna część tych rozgrywek.
Tak. Czyli ten pan czeka, aż deszcz przestanie padać po mundialu.
Why does it always rain on me?
No nie wiem, słuchaj.